W ubiegłym tygodniu w Gostynińskim Centrum Edukacyjnym odbyła się uroczystość wręczenia nagród zwycięzcom 11. edycji konkursu bożonarodzeniowego przeznaczonego dla uczniów szkół gimnazjalnych. Celem konkursu jest promowanie wartości zakorzenionych w tradycji chrześcijańskiej.
Witam wszystkich bardzo gorąco w naszej szkole. Jednocześnie dziękuję za przyjęcie zaproszenia. Bardzo proszę o zabranie głosu dyrektora naszej szkoły, pana Andrzeja Redera.
Witam proboszcza parafii Miłosierdzia Bożego, księdza Sławomira Wiśniewskiego. Witamy bardzo serdecznie. Witam też panią Basię Giedulę. Mówię tak panią Basię, bo to nasza przyjaciółka szkoły, panią Basię Giedulę, szefową Gostynińskiej Solidarności i też od razu dodam sponsora dzisiejszego konkursu. Witam opiekunów młodzieży, no i witam samą młodzież, rozumiem beneficjentów dzisiejszego konkursu, podsumowania dzisiejszego konkursu. Bardzo się cieszę, że podjęliście nasze zaproszenie, że właśnie wpisaliście się w tą polską tradycję. Prace są jak co roku wspaniałe. W tym roku jest ich tam może troszeczkę mniej, ale może w przyszłym roku będzie ich trochę więcej. Gratuluję tym, którzy wygrali, ale przede wszystkim gratuluję tym, którzy podjęli trud i którzy jakby poczuli się katolikami, Polakami, poczuli się uczniami, no i stworzyli takie wspaniałe, wspaniałe prace.
Na konkurs wpłynęło 40 prac. I tak, w kategorii poetyckiej wpłynęło 15 prac, w komputerowej 14, w kategorii plastycznej 9, natomiast w kategorii przestrzenne formy plastyczne 2 prace. A teraz chwila najważniejsza. Bardzo proszę pana dyrektora Andrzeja Redera o wręczenie nagród zwycięzcom konkursu. Drugie miejsce Julia Gontarek.
Aplauz, aplauz. No.
Skąd jesteś? Też
Również gratulacje, wszystkiego dobrego.
Również drugie miejsce Wiktor Rękawiecki.
Na chłopca pogratuluję wam.
Jako poeta.
Poeta.
Gratuluję. Piękna miejscowość Baby Góry.
Czyli to jest szkoła to
Zajęcie pierwszego miejsca Sylwia Jabłońska.
No duże brawa.
Proszę bardzo.
A Sylwia Jabłońska skąd? O, gratulujemy.
No i ja też gratuluję.
Za zajęcie pierwszego miejsca Marcin Wyczałkowski.
No, brawo, brawo.
Brawo.
No to tylko Akademii Sztuk Pięknych Ci życzę, tak? Skąd jesteś?
Gratuluję.
Skąd jesteś? Z swojej parafii.
Za zajęcie pierwszego miejsca Adam Jurkowski.
Chyba brat, tak? Gratuluję Ci.
A twoje to drugie jest, tak? To się bardzo
Gratuluję.
W małej stajence w Betlejem Zbawiciel świata się narodził. Radują się wszyscy pasterze, trzej królowie i anioły. Z Nazaretu wyszła miłość, Boży dar dziś się objawił. Z Nazaretu wyszła miłość, miłość ta ma ludzi zbawić. Nad żłobkiem stoi Maryja, otula szalem dzieciątko. Stulone w statko owieczki swymi dzwoneczkami dzwonią. Z Nazaretu wyszła miłość, wszyscy wokół się radują. Z Nazaretu wyszła miłość, Bogu wszyscy dziś dziękują. Chóry anielskie na niebie nowinę swoją wciąż czynią i po dziś dzień nad stołami opłatkiem miłość czynią.
W Betlejem się urodził, od ludzi dary dostał. W nauce wszystko wynagrodził, apostołów w świat posłał. W stajence się narodził, od ubogich się wywodził, swemu ojcu wierny pozostał. Gdy go przewrócono, szybko powstał. Judeę dobrze poznał, w Kanie wodę zmienił w wino. Niewidomego uzdrowił, później go ukrzyżowano. Do piekła na chwilę wstąpił, po 3 dniach zmartwychwstał. Po 40 dniach do nieba wstąpił, królem nieba i ziemi został.
Cieszę się, bo nie jestem tu pierwszy raz, cieszę się, że nadal ta tradycja zostaje podtrzymywana i że wśród młodych ludzi w nawale telewizji, komputerów są jeszcze osoby, czyli wy, którzy chcecie pisać, rysować i pracować na komputerach właśnie w myśl tej miłości, która wyszła z Nazaretu.
Cieszę się, że właśnie ten temat jest podejmowany przez organizatorów, ale też znajduje odzew. Jak już jestem trzeci raz, widzę kolejny raz te same twarze Wychowawców, opiekunów. To też pozytywnie świadczy, że są ludzie, którzy chcą ten temat podtrzymać, ożywiać, zapalać. Gratuluję przede wszystkim wychowawcom, że chcą i życzę, żebyście Państwo nadal i w tej dziedzinie, i w innych podejmowali wysiłki, bo jestem głęboko przekonany, że młodzież jest zawsze bardzo chętna. Tylko potrzeba kogoś, kto dostrzeże, wykrzesi te talenty, pomoże się rozwijać.